Oto, co się dzisiaj wydarzyło w świecie kryptowalut. Ponad sześćdziesiąt procent posiadaczy tokena A D A odnotowuje straty. Cristiano Ronaldo pozwany na miliard dolarów za promowanie Binance N F Ts. Listopad rekordowym miesiącem kradzieży aktywów cyfrowych. Europejski Bank Centralny podkreśla potrzebę rygorystycznego regulowania sektora kryptowalut. Prawnik Ripple sugeruje, że spór z S E C może skończyć się w Sądzie Najwyższym. Rośnie adaptacja kryptowalut w Turcji. Giełda Binance kończy wspieranie swojego stablecoina od piętnastego grudnia. Uphold rozszerza możliwość zakupu X R P. Amerykańskie banki na niestabilnym gruncie, rekordowe straty w trzecim kwartale. F T X otrzymuje zatwierdzenie sprzedaży aktywów Grayscale o wartości ponad siedmiuset milionów dolarów. Algorand rozszerza swoją działalność w Indiach. Na całości artykułów jak zawsze zapraszam na stronę oto krypto kropka p l. Dziękuję również za subskrybowanie kanału.